Dobra. Czekamy chwilę. Jesteś? To sobie poczekamy, widzowie, chyba. Kurde, komar mi tu lata. Dobra, już. No to chyba będę grać sama.
Jestem już.
Ja już gadałam do widzów, że chyba będę grać sama w tej rundzie.
A, bo ty nagrywasz teraz.
No. A co, będę... Korzystam z okazji. Będę mieć do końca tygodnia harmonogram ustawiony. Duży mi wszedł.
Wychodzi dużo. Tak. Jeszcze okno, wiadomo.
Nice. U mnie to ostatnio trochę forma leży.
No ja miałem przerwę czasową, w sensie ten, na 7 dni, bo musiałem wyjść i ten, i nie grałem. I teraz sobie tak, chyba wczoraj mi minęło, albo dziś na, nie jestem pewien. Flashuję uwagę. Nie, jaki mam wylew, ma 0.
Wow.
Nice. No i raczej będzie okno.
No ty frajerze, dobra. Do mnie spetki porobił. 27 w dwóch. Nie no dobra, jestem nie w formie ostatnio.
Ten nie dostał ode mnie 74 w 5.
Pokazywałam ci memy z Pinteresta, czy nie?
Co? Co pokazywałeś?
Memy z Pinteresta.
Nie.
Mogę ci wysłać na Discord, bo fajne są.
To możesz wysłać.
Wieko gram. Bez skewa, ale co?
Idę do niej.
Duże.
No mam 0, chłopie, co grałem z Sarpena.
No <laughs> dobra, robię mnie we dwóch. Próbowałam głowę, ale nie mogę. Nie wiem, ten CS jest w ogóle popsuty. Ja wczoraj wielokrotnie miałam na piątce ten głowę na celowniku i nie mogę trafić. Jak to się dzieje? Dobra, bo ja będę patrzeć te duże przecież.
Raszuję teraz.
Albo teraz małe w takim razie.
Jest okno dwóch. Jeszcze jeden jest. Wyspami mnie. Co wyspami? Dwóch jest.
Dobra. Już myślałam, że mnie porobi.
Ale ten trzeba być śmieciem, żeby całą grę grać z P90.
No ale trzeba to przyznać, że P90 to jednak dobra broń.
No tak.
Nawet kosztowna, ale dobra. Jak na PM-a to kosztowna. Ja to duże palę, bo oni tam lubią wchodzić.
Okno. Dwóch.
Patrzę.
Dwóch albo jeden. Ale raczej dwóch. Przechodzę tam. Cofam go. Nie, i wychodzę.
No na pewno jeden jest, bo zbił. No wychodź, cepie.
On jest. Wyszedł, ma zero. Dobra.
Tak, dobra. No.
Dostał ode mnie 54. 4 ciekawe. Dobra, idę na silosa.
Szybko wyszedł.
Kurde, przegrywamy po lepszej stronie. Musimy jakieś... Nie, to...
Jakbyśmy byli dobrzy, to byśmy po każdej stronie wygrali. W sumie.
Przeszedł do okna.
Oni teraz tak se mają. Dwóch, dwóch!
Zajebiście. GG. Raczej.
Dawaj podjedziemy ich tam.
Do okna?
Ty od dużych, ja od okna lecimy. Ja tu nawet jeszcze raz PM-a wezmę. No dostał po głowie! Obity w oknie. Full dostał, full.
No. Ile dostał?
<laughs> 59 w jednym w heada.
No.
No jednak nie tak dużo, jak myślałem, no ale dobra.
On miał 120.
Ale to ten co cię zabił?
No.
Jak 120 mógł dostać?
No. 22.
A, no to jest różnica.
Cel mi się zminimalizował. Sorry.
Nie mam najdów.
Słaba sytuacja masz.
Trochę. No za tym silo pewnie będzie.
No, zobacz.
Dobra, ja go widziałam.
Nice.
Dobra. W sumie mogłam na raz to defować.
Kurde, 5-3.
On i
5-3 nie za ciekawa sytuacja.
tak się do tej paki nie spieszył.
On ma 80 pingu i nas zrobi, to już wiemy, dlaczego GPM.
No.
Musimy teraz zraszujemy ten, raszujemy jak się nazywa duże.
Duże? No to dawaj duże.
No bo to jest chyba tak. Dobra, jak zbiorę teraz 2 kile, tam 40 i na traku. A oni się spodziewali. Drugi na rampę.
Dobra, siedzi.
No nie ja 2 kile, ale ty. No prawie tak samo.
No dobra.
Ja mam jeszcze jedną.
Jeszcze raz tamtędy?
No może, dobra, kupuję. Czekaj, ja albo dobra, nieważne. To idź tędy, ja lecę oknem.
Rampa i drugi side. Nie no, to chłop biega i strzela. I trafia, a ja go nie. Do side'u gdzieś był.
Jezu, co on robi?
Nice.
No nie posrało go?
No właśnie mówię. Ja biegam, nie trafiam. On biega i trafia.
No. Dobra, dawaj małymi.
200, $400 dopłacił i wszystko nagle umie.
Tak. Też małe. Taki raszyk. Jest tu.
Dobra?
Ja go zabiłem ze ściany, idzie nam na plecy. Nice.
No chłop miał taksę, ale no. Słyszeliśmy go. Tamten w rampie 93 w 4. No ładnego heada dostał.
No, ale on ode mnie został, jak był za ścianą, nie? Ja nie wiem jego hitboxów.
No, po tero to trzeba raszować.
No.
Dobra, ja nie umiem w taki sposób. Do małych pobieg. Drugi do rampy. Dobra, skauta masz i... Chodź. Chciałem mówić, że ci na plecy idzie.
Dzisiaj też myślę, że mi na plecy idzie.
Nie wiem, to dziwnie strasznie słychać na tym mikro czasami.
No. Specjalnie się tam spojrzałem. Jest góra.
Góra i w rampie.
No dobra, no. Ja chciałam otworzyć drzwi tak dla bejtu, a on akurat też chciał otworzyć.
No.
I tak go zamknęłam. On zaczął spamować, w końcu rozwalił i mnie zabił.
Masz dropa. O kurde.
A, dobra, dobra. Jeden biega po sajcie. Biegał, biegał.
Dropa. Nice. Masz mojego kałaszka tam. To teraz ty se kubi mi dropnij, bo ja nie będę miał kasy na to.
Dobra, to weź tego swojego już.
No i dało się zrobić comeback.
No już tego nie przegramy na pewno.
No.
Dwóch rampa. No jak chłopie zabija biegając?
W rampie?
Nie, no znowu tak do małych bardziej poszedł.
Kurwa, zraszował mnie. Dawaj, raszujemy małe może.
Po co podnosiłeś tego kała? Jak miał mniej kul.
No to spin. Dobra, dawaj mały rasz szybki. Kurde, ostatni. Musimy. Mam nadzieję, że nie będzie góra.
Lecimy. On był biegać.
O, sorry.
Był. No jak? Nie no dobra, to jest jakiś normalnie, nie wiem. Fart.
No.
No, on spami w smoka i wszystko zabija. Ja nie wiem, co to jest.
Ale skąd on wiedział, że ja tam akurat i będę? Już ten smok nie opadł.
Właśnie. Chłop biega i strzela i trafia, ja nie. No dobra. Remis też jest w miarę.
Mam chyba ostatniego i kończę.